Dzień dobry, ja nazywam się Adrian Hołub, witam Państwa. Jeżeli chcecie dzisiaj posłuchać sobie krótko, myślę, że dziesięć piętnaście minut, na temat takiego problemu jak samodzielność lokalu i przechodność lokalu, to jest jeden temat, który dzisiaj omówimy, i drugi samodzielność lokalu versus dokumentacja pozwolenia na budowę i, i, i ciągłość tej, tej, tej dokumentacji. To zapraszam. Słuchajcie, przechodność lokalu. Co to jest ta przechodność lokalu i jak, dlaczego nieraz nie jesteście w stanie uzyskać zaświadczenia o samodzielności lokali? Lokal nie może być przechodni. Co to najproś-, jak to najprościej sobie wytłumaczyć? Wyobraźcie sobie, że macie swoje zwykłe mieszkanie. Najzwyklejsze mieszkanie, te pięćdziesiąt siedemdziesiąt metrów. I na końcu tego mieszkania są drzwi metalowe, zamknięte na klucz, którego wy nie macie, tak? I tam jest napisane kotłownia. Absurd, prawda? Czyli żeby ktoś wszedł do kotłowni, jakiś technik, tak? Zazwyczaj technik, zarządca budynku, musiałby zapukać do waszych drzwi, od waszego mieszkania, przejść przez wasze mieszkanie i wejść do kotłowni, zrobić tam jakieś naprawy, serwis, regulację i wyjść. Tak nie może być. I to jest ta przechodność mieszkania, to tak nazywam. Bo nieraz wracają do mnie takie tematy, że deweloperzy, inwestorzy chcieliby wyodrębnić samodzielny garaż podziemny jako lokal. No ale teraz właśnie idźmy teraz tym tropem garażu. Wchodzimy do garażu, duży garaż, tak? Nie wiem, pięćdziesiąt stanowisk, dwieście stanowisk postojowych. I na końcu garażu, czy tam w rogach garażu, czy z boku garażu jest wejście do kotłowni, do rozdzielni, do przepompowni. To nie dostaniecie, albo nie możecie dostać, albo jeżeli urzędnik Wam wyda takie zaświadczenie, to zrobi to źle. I teraz prawdopodobnie niedługo będę odkręcał taką procedurę w, w, w jednym instytucie, nazwijmy to, w jednej firmie. Nie może wydać. Lokal, nawet jeżeli jest to garaż, bo ludzie, ale co za różnica, jest to garaż otwarty, wszyscy tam mogą chodzić. Dobrze, ale dlatego ja podałem na początku przykład tego mieszkania, że przepisy prawa są jedne. I nie można inaczej traktować garażu wielostanowiskowego, gdzie no naprawdę dużo ludzi się kręci, w tym nawet i takich postronnych może sobie wejść, nawet tych, co często właśnie nie mają nawet miejsca wykupionego, ale wchodzą przez garaż do jakiegoś śmietnika. Więc jeżeli chcecie mieć garaż na osobnej księdze, to tak musicie projektować budynki, aby wejście do pomieszczeń technicznych, do śmietników, do jakichś innych dziwnych pomieszczeń nie odbywało się tylko z garażu, ale też z innego miejsca, albo w ogóle tylko z innego miejsca, czyli z jakiejś klatki schodowej. Jakaś klatka wejścia do trzech, do rozdzielni elektrycznej, z innej klatki do kotłowni, z innej klatki do jakichś tam innych pomieszczeń, tak żeby jeżeli wchodzę do garażu, to inne pomieszczenie, do innego pomieszczenia nie wchodzę, tylko wchodzę do garażu, który jest samodzielnym lokalem. Jest na to jakieś rozwiązanie, bo można zrobić samodzielny lokal, garaż razem z.
hydrofornią, rozdzielnią elektryczną i tak dalej. Tylko jest to rzecz taka dziwna, kaleczna, jak to potem rozliczać. Trochę, trochę jest to dziwne, że pomieszczenia wspólne budynku byłyby w księdze wieczystej, tej lokalowej, tej garażowej. To byłaby samodzielność lokalu. Ale na pewno nie można zrobić nigdy przechodności. Jeżeli Wydział Architektury w Polsce, co się zdarza oczywiście, no bo urzędnicy czasami się pomylą, czasami są niedoświadczeni, a czasami są po prostu nie, niewyuczeni, wydadzą wam takie zaświadczenie, to naprawdę jest duży problem, bo w Polsce nie ma procedury prawnej, żeby cofnąć wydane zaświadczenie o samodzielności lokalu, żeby w ogóle zabrać ten zaświadczenie o samodzielności lokalu. Tutaj dla mnie jedynym rozwiązaniem jest wystąpić jeszcze raz o zaświadczenie samodzielności lokalu ze zmianą, czyli aktualizacja zaświadczenia, tak? Tak, żeby lokal nie był absolutnie, absolutnie e, przechodni. Mam nadzieję, że, że tą, ten, ten, tą kwestię wytłumaczyłem. Druga kwestia, która ostatnio mocno nurtuje ludzi, którzy do mnie tam dzwonią, piszą jakąś tam poradę, czy tam jakieś, jakieś zlecają jakieś opinie, to jest takie zagadnienie. Mamy dokumentację pozwolenia na budowę, w której mamy, nie wiem, pięćdziesiąt lokali mieszkalnych, parę niemieszkalnych, usługowych, jakieś części wspólne. Budynek jest budowany, ale w trakcie budowy inwestor troszeczkę coś tam pozmieniał, że połączył lokale, coś tam podzielił, coś tam zrobił, yy, zmianę ścian. I potem występujemy, robimy pomiar powykonawczy, tak? Wchodzimy, robimy pomiar powykonawczy, przygotowujemy dokumentację, czyli rzut architektoniczny z pewnymi wytycznymi, które, które, które są niezbędne, do celów uzyskania zaświadczenia samodzielności lokali. Urzędnik Wydziału Architektury ma obowiązek i powinien, i tak już najczęściej robią, już tak są e, szkoleni, aby porównać to, co chcemy wyodrębnić, czy to się zgadza z dokumentacją pozwolenia na budowę. I na pewno, słuchajcie, nie przejdzie Wam czegoś takiego, nie powinno Wam przejść. Ja mówię jeszcze raz, urzędnicy się mylą też. Czasami na plus dla inwestorów, nie tylko na minus. Ale nie powinno Wam przejść, że jeżeli w dokumentacji pozwolenia na budowę macie trzydzieści siedem lokali, a Wy będziecie chcieli wyodrębnić trzydzieści osiem. Albo że lokale zmienią funkcję z mieszkalną na usługową, czy na odwrót. Albo że będą się, uwaga, różniły dużo powierzchnie. Ile znaczy dużo? No, ja widzę po starostwach, że to jest powiedzmy te dwa procent z ustawy prawa budowlanego, artykuł trzydzieści sześć a, biorą to, tam jest powierzchnia, może się różnić powiedzmy te dwa procent. To jest dużo, naprawdę, żeby powierzchnia się różniła dwa procent, to musi być albo jakaś pomyłka w sztuce budowlanej, albo no już jeżeli chodzi o niechlujną budowę, niechlujność budowy, to już jakaś tragiczna, to już naprawdę dzisiaj się to nie, nie, nie zdarza, więc jeżeli chcecie lokale wyodrębniać, to musicie mieć zgodność z dokumentacją pozwolenia na budowę. A teraz trzecia sytuacja. Macie kamienicę, stary budynek, bardzo stary budynek. Najlepiej, jak na ten budynek nie ma dokumentacji żadnej w urzędzie, czyli idziecie do Wydziału Architektury, prosicie dokumentację, nie ma, idziecie do gminy, nie ma, idziecie do archiwum akt dawnych, nie ma, w księdze nie ma żadnych rzutów, no nie ma, nie ma dokumentacji na budynek, no budynki z okresu międzywojennego, zaraz powojenne i tak dalej. Zdarza się, że nie ma. Gdzieś dokumentacja spłonęła, zginęła, zapodziała się.
To żeby wyodrębnić samodzielne lokale, to jest fajny trik, czasami wystarczy, żeby zrobić inwentaryzację stanu rzeczywistego. I uwaga, niektórzy inwestorzy, no to jest oczywiście nielegalne, to jest zabronione, to podkreślam, nie namawiam do żadnego nielegalnego działania, żeby nie było. Ale niektórzy inwestorzy, słyszałem, że robią jakiś tam remont w budynku, czyli przebudowują ściany, dokład-, najczęściej dokładają łazienek i kuchni, zamawiają pomiar wykonawczy, twierdzą, że to jest stan zastany budynku, stan zastany i w tym stanie zastany mamy zastanych istniejących, nazwijmy to wydzielonych ścianami, nie wiem, siedemnaście małych mieszkań. Wcześniej było siedem, a teraz jest siedemnaście, bo zrobili remont. Remont bez pozwolenia na budowę, bez zgłoszenia, bez, no, nielegalny remont, ale uwaga, jeżeli dajemy taką informację, że to jest stan zastany, to na podstawie inwentaryzacji stanu zastanego nieraz udało nam się, i to bez problemu, tak po prostu złożyliśmy i dostaliśmy zaświadczenia o samodzielności lokalu. Jeżeli kupujecie budynek, w którym na przykład jest sześć mieszkań czy osiem i to bez żadnego naciągania, po prostu tam żyje osiem ludzi, osiem rodzin. Mają drzwi, jest osiem adresów, osiem do, na osiem adresów listonosz przynosi listy. I kupujecie całą taką kamienicę, nie wiem, cała rodzina się wyprowadza, ktoś to wam sprzedał, oni to, nie wiem, wynajmowali, ale mieli te adresy. To nie ma problemu dla mnie, żeby takie stany zastane, szczególnie w starych budynkach, uzyskać zaświadczenie o samodzielności lokali. Naprawdę nie ma problemu. Sposoby na to, jak to obejść, jest naprawdę dużo. Czasami, zobaczcie, mamy rozbieżność między księgą wieczystą a ewidencją gruntów i budynków. W księdze wieczystej może być budynek mieszkalny, w E G I B usługowy lub odwrotnie. Czasami zgłaszając remont możemy podeprzeć się jednym dokumentem, czasami drugim, czasami nie wszystko pokazywać. No tu trzeba mieć te, te, te doświadczenie, co położy, co przedłożyć danemu urzędnikowi, aby udało się coś zrobić. Czy prawdopodobieństwo tego było zrobienia, pozytywnego zrobienia większe. Przykład, zmiana funkcji budynku z na przykład mieszk- z mieszkalnej na gospodarczą, albo na przykład no, w tą stronę. Procedura w Polsce jest dwuetapowa. Najpierw musimy wystąpić do gminy o, o, o wydanie zgodności z planem miejscowym, albo jeżeli nie ma planu, to tam inne procedury. Załóżmy, jest plan, gmina wydaje, zgadzamy się, ponieważ plan miejscowy zezwala i na budynki gospodarcze, i na mieszkalne, i na usługowe. A druga procedura, i to załatwiamy w gminie, w Wydziale Architektury. Potem powinniśmy pójść do Wydziału Architektury, ale piętro wyżej, czyli do starostwa. I starostwo często się nie zgadza, bo nie spełnia warunków technicznych, bo nie ma instalacji, nie ma tego, tamtego, nie ma okien, nie ma oświetlenia, no różne warunki techniczne. Ale uwaga, mamy te pierwsze tylko zaświadczenie z gminy, z architektury. Idziemy też do starostwa, ale nie do architektury, tylko do geodezji, do ewidencji gruntów i budynków i tylko na podstawie tego jednego zaświadczenia piszemy, staramy się o zmianę, o zmianę funkcji budynków w ewidencji gruntów i budynków. Słuchajcie, naście razy się to mi udało zrobić. Naście razy. Czyli z pominięciem jednej, z pominięciem Wydziału Architektury w starostwie. Naście razy udało mi się to, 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 to zrobić pod Warszawą i, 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 i w Polsce ogólnie.
I co najśmieszniejsze, pomysł na to już kilka lat temu dał mi jeden naczelnik Wydziału Architektury, który powiedział mi takie magiczne słowa. My jako Wydział Architektury, starostwo yy, architektoniczne to nazwijmy, mamy swoje bazy danych i swoje informacje o budynkach. A co nas obchodzi ewidencja gruntów i budynków? Oni mają swoje bazy. Aha, jeżeli oni mają swoje bazy, to ja zmienię tu, a tu nie zmienię. Ale co jest potem podstawą w pozwoleniu na budowę? Wypis z rejestru grunt, yy, wypis z rejestru budynków. Więc słuchajcie, no takie, witajcie w polskim prawie, tych zależności jest naprawdę, naprawdę dużo. Inwestorzy, pilnujcie się. Jeżeli chcecie więcej wiedzy, zapraszam na stronę Inwestor Real Estate Expert, na stronę geodeti kropka co. Tam macie dużo wiedzy, dużo informacji. Zachęcam do odsłuchania kilku, kilkunastu, czy tam więcej moich jakichś innych nagrań. Zapraszam na konferencję. Na razie tyle. Te dwa tematy chciałem tak trochę przybliżyć. Dziękuję bardzo, do usłyszenia. Cześć.